W Norwegii słowo rybak można rozumieć na dwa sposoby. Albo to jest osoba, która łowi ryby, albo jest to artysta, który w dość spektakularny sposób wygrał konkurs piosenki Eurowizji. I Teo, który jest dzisiaj ze mną, na początku chyba bardziej w tę pierwszą stronę miał iść, a teraz zdecydowanie robi duży krok w tę drugą stronę.
Mm.
Dobry wieczór, Teo.
Ale dobrze powiedziałeś, dobry wieczór, super. Bym chciał skończyć jako, jako ta druga opcja, no fajnie by było. <laughs>
Czyli śpiewanie trochę bardziej porusza twoje serce niż łowienie ryb.
No na sto procent, przecież to kiedyś, kiedyś myślałem właśnie o tym, żeby być rybakiem, bo to było takie to, co było normalne właśnie tam, gdzie ja mieszkałem. Ale, ale zawsze brnąłem właśnie w to, żeby śpiewać i się pokazywać w tą stronę i, i się bardzo cieszę, że, że, że walczyłem z samą sobą i, i właśnie to śpiewanie wygrało i, i, i mogę z tym działać dzisiaj.
Liczyłeś, ilu wywiadów udzieliłeś przez ostatni tydzień?
Oj dużo. Oj dużo. <laughs>
Bo e, dołączyłeś do, do preselekcyjnej stawki, właśnie tydzień temu się dowiedzieliśmy, że, że będziesz tym jedenastym uczestnikiem e, na, na mocy dzikiej karty, którą przyznała ci Telewizja Polska.
Mm.
I chciałem właśnie wrócić, trochę cofnąć się w czasie do momentu, kiedy zgłosiłeś swoją piosenkę, zostałeś zakwalifikowany do tej dwudziestki piątki, która mogła wziąć udział w, w przesłuchaniach, w castingu.
Mm. Mm.
No i pojawiłeś się na tym castingu. Jakie to było dla ciebie doświadczenie? Czy to było stresujące? Bo często artyści mówią, że z którymi rozmawiałem, że no tak stanąć przed piętnastoma osobami, które siedzą i cię oceniają, to trochę stresujące.
Mm. Mm. Było mi dosyć dobrze, było dobrze. Moja mama ze mną przyjechała i, i, i stała i się cieszyła, widziałem właśnie i, i to było wszystko, co potrzebowałem. Nie stresowałem się za bardzo, ale trochę się stresowałem, bo byłem dosyć chory w, tym, w ten dzień właśnie. Właśnie leciałem samolotem i cały nos mam ten zatkany. No i, ale poszło dobrze. E, się cieszyli jurorzy. Była jedna to, na co nie trafiłem, no ale, ale co można zrobić? No jeśli, jak, jak się jest chory, to się jest chory. <laughs>
No i wtedy jurorzy pod względem muzycznym pozytywnie ocenili twój występ, natomiast no wyszła kwestia regulaminowa, że nie masz jeszcze przyznanego polskiego obywatelstwa.
Mm. Mm.
No i kiedy oni cię poinformowali o tym, że, że z tego właśnie powodu, nie ze względu na muzykę czy piosenkę, tylko właśnie z powodu e, regulaminu i tego obywatelstwa nie będziesz w tej dziesiątce, co, co sobie pomyślałeś?
Mhm. Mm.
Jak to przyjąłeś wtedy?
By, było mi bardzo smutno, bardzo, bardzo mi było smutno, bo, yy, bo już tyle z rodziną po prostu i z teamem tutaj w Polsce już walczyliśmy o to i, i chcieliśmy to i, i, i właśnie jest trochę głupio usłyszeć, że miałeś szansę, Jest, umiesz to zrobić, twoja piosenka jest dobra, ale obywatelstwo nie jest dobre, prawda? Było smutno, ale, ale jeszcze wierzyliśmy, że mogę jeszcze może dostać to obywatelstwo i, i może coś się pozmienia, prawda? Zawsze trzeba, trzeba myśleć, że jest jakieś białe światło tam gdzieś i, i trzymać kciuki, bo, bo, bo trzeba wierzyć, no.
Właśnie o to chciałem cię zapytać, czy od razu w, w twojej głowie, czy w głowie teamu, z którym pracujesz, em, pojawiła się taka myśl, że a może jednak się uda do tego czternastego lutego jeszcze to, to obywatelstwo y, dostać, że może jest jeszcze jakaś nadzieja, żeby w, te, w tym koncercie wziąć udział, czy na początku raczej to było takie poczucie, że, no, że, że może za rok?
Mhm. No tak automatycznie u mnie to ja już myślałem, że niech będzie za rok, prawda? Ale, ale i tak wierzyłem, bo wierzyłem w, tę, w tą piosenkę i wierzyłem, że to jest właśnie ten moment i, i wierzyłem aż tyle, że i modliłem się, że, że właśnie się stało. Dostałem obywatelstwo i, i właśnie usłyszeliśmy o tej dzikiej karcie i, i udało się.
Jeśli się nie mylę, szesnastego stycznia chyba y, oficjalnie już zostało to klepnięte, że dostałeś to obywatelstwo. Tak?
Ja już nie pamiętam daty akurat, ale może, może być, może, ja nie, ja nie jestem pewny.
O, w połowie stycznia, w połowie stycznia w każdym razie.
No.
Okej, i, i wtedy, wtedy jakoś odezwaliście się do telewizji, że słuchajcie, problem jest rozwiązany, może byłaby jakaś szansa, żeby, żeby, żeby nas jeszcze przyjąć?
Tak, to właśnie daliśmy znać, że obywatelstwo jest i, i halo, <laughs> jestem tu. <laughs> No i dobrze poszło.
No nie da się ukryć, że miałeś dużo mniej czasu, żeby przygotować się do, do tego koncertu, który już w najbliższy piątek.
Mm.
Tak. Nie przeszło ci przez myśl tak, że kurczę, mam tak mało czasu, może to jakoś negatywnie wpłynie na mój występ, może jakbym miał ten miesiąc ponad właściwie na przygotowania, to, to, to byłoby lepiej i lepiej zaczekać może na, na, na przyszły rok. I myślałeś o tym, że to jest dość ryzykowne, żeby w tak krótkim czasie się, się przygotowywać?
Mhm. Nie miałem takiej myśli, nie miałem. Miałem taką myśl właśnie, że, że to się da i, i że mamy to teraz zrobić, bo teraz jest ten moment. I, i wierzyłem właśnie w nasz team i w, w sposób nasz w ogóle, jak pracujemy razem. I wiedziałem, że to się uda i, i klip nagraliśmy, wszystko, choreografię już e, mamy gotowe i, i jesteśmy na to gotowi. I e, ja się bardzo cieszę w ogóle, że takie pełne, fajne dni miałem tutaj w Warszawie, bo to mi, to mi dużo daje, naprawdę. To jest, to, to dla mnie jest, e, jestem bardzo wdzięczny za to w ogóle, że, że mogę mieć możliwość taką e, i że mogę mieć takie długie dni i, i mam małą pauzę od szkoły. <laughs>
No rzeczywiście, rzeczywiście, bo do szkoły chodzisz w Norwegii, prawda?
Tak, tak, tak. Muszę tam skończyć właśnie teraz jeszcze dwa, ileś miesięcy, trzy, cztery i, i koniec już. I myślę, żeby się wyprowadzić właśnie do Polski. No. Muszę tylko skończyć jeden etap i, i do drugiego.
Ale tam nauczyciele, wykładowcy rozumiem, że, że trochę przymykają oko na to, że, że teraz cię nie ma, bo masz dość ważny powód chyba, też taki artystyczna to jest szkoła, powiedzmy, też no, związana z, ze, ze sztuką właśnie.
Mhm. Tak, tak, tak. Mm. Tak, no bo idę do muzycznej szkoły i bardzo się cieszę w ogóle, że, że, że oni mi dają tą mo- możliwość, bo wiem, że w innych miejscach mogliby nauczyciele powiedzieć, że możesz pojechać, ale wtedy nie możesz wrócić do szkoły, <laughs> prawda? I bardzo się cieszę, że dają mi tą możliwość i, i wysyłają mi trochę lekcji, żebym robił tutaj w Warszawie. E, jeszcze nie wszystkie zrobiłem, <laughs> ale, ale to się zrobi.
A w momencie, w którym e, już telewizja się odezwała do was i, i powiedziała, że, że może być ta karta uczestnictwa, e, przyszło ci do głowy, że, e, że ludzie różnie mogą to odebrać, że, że mogą e, być kontrowersje wokół tego, że mogą pomyśleć, że a, że tutaj się dostajesz do konkursu jakoś tak tylnymi drzwiami w jakiś niestandardowy sposób.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Myślałeś o tym, jak, jak ludzie na to spojrzą?
Nie myślałem za dużo o tym, yy, ale rozumiem, że ludzie tak myślą yy, i myśleli, yy, ale, ale wiem, że, że prawda, prawda jest najlepsza i, i prawda mówi, że, że wszystko było zgodnie z, z wszystkim i jak właśnie teraz yy, jak ludzie się zapoznali z, z prawdą i to, co się właściwie stało i ile musieliśmy czekać i, i pracować właśnie nad tym, żeby to obywatelstwo dostać, to myślę, że to ludzie rozumią i, i mam nadzieję, że, że myślą właśnie o piosence i e, moim całym e, performance czternastego lutego, a nie o obywatelstwie, co, co było.
Wiesz, bo to trochę jest tak, że, że fani Eurowizji w Polsce mają troszkę takie P T S D, troszkę taki syndrom stresu pourazowego ze względu na to, jak to się odbywało, jak w ostatnich latach reprezentant mm.
Mhm. Mhm.
Polski był wybierany, więc troszkę rykoszetem ci się za to obrywa, mam wrażenie, że jak słyszą, że coś jest jakoś inaczej, że tutaj ktoś z dziką kartą i tak dalej, to pierwsze skojarzenie jest takie, pewnie ma znajomości, pewnie jakoś po znajomości.
Mm. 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 Tak.
To teraz dobra okazja, czy dostałeś się do preselekcji po znajomości?
Nie, absolutnie nie. Zrobiłem piosenkę, co bardzo dużo dla mnie znaczyła, co bardzo dużo dla ludzi, co słuchają, też znaczy i, i właśnie z tym się dostałem na preselekcję.
No to teraz o tej piosence właśnie chciałem z tobą e, trochę porozmawiać. E, dużo razy miałeś już okazję pośpiewać ją na żywo, po, poćwiczyć e, wykonywanie jej?
E, tak, e, śpiewam, e, rozgrzewam piosenkę, nie, swój, swój głos e, codziennie i śpiewam i słucham i żeby było perfekcyjnie, e, ale też e, nie można za dużo, bo, bo wtedy może ten ekstra stres wejść w to wszystko. Ja lubię być luzakiem w tym wszystkim, lubię, lubię chillować i, <laughs> i, i um, nie myśleć za dużo, ale myśleć o tym właśnie moim występie i żeby jak najlepiej poszedł pewnie. Ale, ale nie można overthink, bo, bo, bo to może, może cię zjeść.
Mhm.
<laughs>
A trudno ci się śpiewa tę piosenkę? Czy ona jest z twojego punktu widzenia trudna wokalnie? Bo na przykład jak występowałeś w Sopocie, no to piosenka w zupełnie innym stylu, zupełnie co innego.
mm.
Tutaj mamy mocną balladę.
Mm.
Um, jak ty się w niej czujesz wokalnie właśnie?
Dobrze się czuję, ale to jest bardzo trudna piosenka. Jest ciężka. W ogóle melodia idzie do góry, na dół, do góry, na dół. I jeszcze chyba takiej trudnej piosenki w całą swoją pełność jeszcze chyba nie zrobiłem, bo jest tyle detali, co, co trzeba właśnie zrobić perfekcyjnie, żeby to, żeby to w ogóle fajnie brzmiało. Um, to to jest trochę stresujące, że wybrałem naj, najtrudniejszą <laughs> piosenkę na Eurowizję, ale, ale mam nadzieję, że to jest właśnie ta piosenka, co dla ludzi się najbardziej spodoba.
Brałeś udział od początku w procesie tworzenia tej piosenki?
Tak, tak. Ja się cieszę, że w ogóle byłem przez cały proces nad piosenką i się cieszę, że, że właśnie razem z tym to może ta piosenka może znaczyć trochę ekstra dla mnie, prawda? Bo, bo, bo też byłem przez cały proces w tym wszystkim.
Czyli gdzieś to płynie, płynie z twojego serca, jesteś bardzo połączony z tą piosenką, o, o może tak.
Mm. Dla mnie to jest bardzo ważne w ogóle w piosenkach, co robię, że ja jeszcze nigdy nie robiłem piosenki, gdzie, gdzie nie byłem w, proce- w procesie w ogóle pisania tekstu czy melodii. To jest dla mnie ważne, żeby to było właśnie od artysty też, z jego duszy i z jego wizerunku i co on w ogóle chce przekazać. To jest bardzo dla mnie ważne, żeby, żeby tak akurat dla mnie było.
Coś wspomniałeś chyba wcześniej, że, że choreografia już jest, tak? Że już, już jest, a masz już wybrany strój na występ?
Mhm. E, no, e, e, no, mamy.
<laughs> No, no mamy.
Okej, dobra, bo tak myślę,
Tak, tak trochę. Czy... No mamy, <laughs> mamy.
bo pytam przez to właśnie, że tak mało tego czasu miałeś na, na przygotowanie.
Mhm. Tak, tak.
No to tak, no to choreografia mówisz, że jest.
Mhm.
Strój jako tako jest. Co tam jest jeszcze?
Tak.
Wizualizacje w tle, które będziesz miał. Już, już wiesz, jak to będzie tam graficznie wyglądało za tobą w tle?
No tak już wiemy mniej, mniej więcej. No.
Okej, <laughs> dobrze.
<laughs> I klip nagraliśmy.
Um, właśnie, właśnie.
W ogóle dzisiaj wyszedł.
Widziałem, widziałem.
Widziałeś?
Bardzo ładny.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Um, jakieś rozmowy z telewizją, jeżeli chodzi o to, jak to będzie pokazane w kamerach, to też już macie, macie za sobą?
Mhm. Tak, tak. Już mamy.
I pozytywnie przebiega ta, ta współpraca na, na ten moment?
Tak, wszyscy bardzo fajni ludzie w ogóle. Eee, lubię z Polakami w ogóle pracować, bo, bo są tacy... Pracę bardzo dobrze dokonują i, i są nastawieni, żeby ją dokończyć i dopiero później na, do nowej, prawda? Eee, tak jak ja, ja bardziej jestem luzakiem i może to jest nawet dobre jako artysta, ale, ale ja siebie nie, <laughs> nigdy by, ja chyba nigdy bym nie mógł tak dużo y, ważnych y, spraw y, mówić, co ludzie mają robić i takie sprawy, bo to, to chyba, <laughs> chyba by nie, nie poszło dobrze. <laughs>
No to dobrze, że się zajmujesz tym, czy się, czym się zajmujesz w takim razie.
Tak, tak, tak. Mm.
E, Powiedz mi proszę, co jest takiego, co... Zaplątałem się zupełnie. <laughs> Jeszcze raz muszę od nowa.
<laughs> Jest okej, jest okej. Ja też się zaplątuję.
Poczekaj. <laughs> Widzisz, to polski język nie jest prosty.
<laughs> Nie jest.
Dla nikogo, <laughs> dla nikogo.
Dla nikogo, nawet nie dla Polaka.
Dobrze, to tak. Czy jest coś takiego w Polsce, czego ci brakuje, kiedy jesteś w Norwegii? I odwrotnie, czy jest coś takiego w Norwegii, czego ci brakuje, kiedy jesteś w Polsce?
Czy jest? Czy jest? Yy, poczekaj, muszę to pomyśleć.
Właśnie.
Muszę pomyśleć, no.
Że jesteś w Norwegii i sobie myślisz, a w Polsce to jest fajne to, że jest coś tam, coś tam i tego mi brakuje, za tym tęsknię, jak jestem w Norwegii.
O, naj, najbardziej jak jestem w Norwegii, to tęsknię za, za rodziną na sto procent. Yy, za rosół babci, za gadaniem z dziadkiem godzinami przy stawie, gdzie on ma rybki swoje. I po prostu ca cały ten pobyt z, z, z tymi ludźmi, co naprawdę są dla mnie ważni w życiu, co nie, nie, nie widzę aż tyle razy, co bym chętnie mógł. I właśnie też to mnie ciągnie do Polski, żeby być bliżej całej rodziny i żebyśmy wszyscy razem byli, prawda? I w ogóle ta Eurowizja i to, że ja zaczynam w ogóle w Polsce muzycznie się rozwijać, to też w ogóle rodzinę bardzo tak łącza całą rodzinę bardziej niż, niż wcześniej i to mnie bardzo cieszy. To w ogóle, że, że to, to nie jest tylko to, że ja chcę w Polsce artystą być, ale też to jest tak, że to jest bardzo ważne dla mojej rodziny i w ogóle to robi, że że, że bardziej się spotykają i rozmawiają razem i, i, I bardzo to doceniam.
Ale to jest niesamowite, że masz takie przywiązanie do tych korzeni właśnie, bo mam wrażenie, że często młodzi ludzie nie za bardzo ich to interesuje, jakie są korzenie, skąd, skąd pochodzi właśnie rodzina, tylko no tak jak no, jest się w Norwegii, mieszka się w Norwegii, no to myślę, że wiele osób by to nie, nie interesowała Polska za bardzo.
Hmm. No właśnie mam też e, ludzi z rodziny, co, co są w moim wieku i nie umieją po polsku gadać, a mają dziadków z Polski i ja to sobie nie wyobrażam. Nigdy w życiu. E, żeby się nie dogadać z dziadkiem, e, to by było straszne dla mnie. E, bo już tyle śmiesznych rzeczy mi mówił, że <laughs> mam co się nauczyć. Będę akurat taki, jak będę starszy. <laughs>
To, to piękne, co mówisz. A jak dziadek zareagował, jak się dowiedział, że będziesz w preselekcjach?
Ojejku, o, dziadek to się cieszy. On wszystko szpieguje. On w ogóle się nauczył całe socjalne media od A do Z. On jest lepszy ode mnie w używaniu komórki. I, i, i wszystko to się nauczył tylko, żeby mnie śledzić. <laughs> I w ogóle to on mi wysłał swój Spotify Wrapped, co najwięcej słuchał w tamtym roku. I <laughs> mnie słuchał, yy, czekaj, co to było? Yy, sto osiemdziesiąt tysięcy minut.
Minut.
Tak, sto osiemdziesiąt tysięcy minut mnie słuchał.
Mhm.
<laughs> To jest po prostu piękne. Ile, ile, ile dziadek mnie wspiera i słucha moje piosenki. W ogóle jak ja robię demówki, to od razu wysyłam do niego i, i słucham, co, co dziadek ma do powiedzenia, bo zawsze ma coś dobrego, yy, mądrego do powiedzenia. I się cieszę w ogóle, to dla mnie też rodzina jest ważna właśnie w tej muzyce, bo, bo moi rodzice i dziadkowie też nie mieli yy, możliwości w dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, siedemdziesiątych latach w ogóle się rozwijać jako artyści. Robili piosenki, ale nie mieli jak wydawać. I właśnie widzę tą radość, co oni mają, jak ja wydaję piosenki. Że ja mogę zrobić to, co oni w tych czasach nie, nie mieli, nie mogli. I, i to też dla mnie jest ważne, żeby, żeby, żeby mógł zrobić to, co oni nie mieli możliwości, żeby zrobić w tych czasach. I widzę, jaką radość mają po prostu.
Czyli też gdzieś jest im muzyka bliska, też się zajmowali muzyką?
Tak, grali w zespole, w ogóle cała rodzina ma basistów. <laughs> Mój, e, mój wujek, e, tata, dziadek grali na basie, mama śpiewała, tata też śpiewał e, i pisał piosenki. Czytałem, piękne, piękne teksty w ogóle. Też trochę demówek używałem jego teksty takie polskie i, i bardzo mi się podobają w ogóle, takie, taką duszę mają w sobie. Się cieszę, że mam taką uzdolnioną rodzinę właśnie w tym. Ale szkoda, że nie mieli jak to wydać i pokazać dla ludzi.
Czyli w genach nie tylko polskość odziedziczyłeś, ale mm. też ten, tą muzyczną taką smykałkę.
E, wracając jeszcze do dziadka. Dziadek bywa krytyczny, czy raczej jest taki, że, że wszystko mu się podoba, co zrobisz?
<laughs> Mu wszystko się dosyć podoba, no. <laughs> On, on nie jest za bardzo krytyczny, nie. Nie, nie, nie jest. <laughs> On się z wszystkiego cieszy. On jest po prostu taką, e, taka radość w ogóle, taka radość człowieka, że, że, że no, nie ma dużo krytyki. Czy może jak tam coś źle zrobię w ogródku, to wtedy może coś tam powiedzieć, ale w muzyce to już nie. <laughs>
Okej. A to cudowne mieć, mieć taką osobę.
Hmm.
I drodzy Państwo, oj, a co to się, czy coś tam jest nie tak? Sekundka, przepraszam cię.
A jest audio nagrane?
Jakoś... Audio jest, audio mamy całe. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co mu się stało, nigdy tak nie było, bo, bo baterii jest sześćdziesiąt dwa procent, pamięci jeszcze mamy ponad godzinę, więc podstawowe rzeczy.
No to powiemy, że jakiś...
Pierwszy raz to się zdarzyło, kurczę, na tyle wywiadów, które robiłem, to od lat nie miałem takiej sytuacji, że z jakiegoś powodu aparat odmówił posłuszeństwa i przestał nam się nagrywać obraz.
Tak.
Bardzo przepraszamy, że chwilowo nie było nas widać. To, co chciałem powiedzieć w momencie, w którym spojrzałem na aparat i zobaczyłem, że się nie nagrywa. Chciałem powiedzieć to, że, że, że zobaczcie, drodzy widzowie, że mam wrażenie, że nawet dla samego dziadka warto było tę dziką kartę y, przyznać. Tak mi się, tak mi się wydaje.
Hmm. Na sto procent.
Często bywałeś do tej pory w Polsce, właśnie u dziadka chociażby.
E, Zawsze jeden raz w roku jechaliśmy samochodem do Polski.
Oj, to długo chyba bardzo.
Długo, długo, długo. Albo to przez Szwecję i później promem do Szczecina, albo musieliśmy od nas do Danii i od Danii na północ Danii jechać <laughs> całą drogę do Polski.
Mhm.
To było bardzo, bardzo daleko, no. Ale jeden raz w roku tak jechaliśmy i może z cztery razy roku samolotem, żeby odwiedzić e, dziadków. Ale ostatnio częściej jesteśmy. No.
W której części Polski mieszkają?
Niedaleko Zielon- Zielonej Góry. To e, około się dwie godziny jedzie do Berlina od nas. Tak.
A rodzice są w Norwegii na stałe. Z tobą.
Tak, tak.
Okej.
Tam teraz mieszkają. Ale chyba też może się wyprowadzą e, po trochę, po, po jakimś tam czasie. W ogóle dużo Polaków, co mieszkali w Norwegii, to, to z powrotem się wyprowadzają do, do Polski. Bardzo dużo. W ogóle lotów to prawie nie mam. Ostatnio to <laughs> jak mam lecieć, to nie mam w ogóle bezpośrednio, to muszę e, lecieć najpierw do Kopenhagi i później mam dziesięć minut na następny samolot. I tam muszę biegać przez całe, całe lotnisko, prawda? Bo biorą mnie przez autobus, po jednej stronie mnie y, <laughs> wypuszczają, później muszę biegać, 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 biegać. I, i później wchodzę i do tego samego samolotu wchodzę.
<laughs> Straszne. <laughs> To ja naprawdę dużo pracuję, żeby tutaj się dostać do Warszawy, <laughs> żebyście wiedzieli.
W momencie, kiedy, kiedy opowiadałeś mi o dziadku właśnie swoich naj, najbliższych, to była część tego mojego długiego i trudnego do zrozumienia pytania, ale chciałem teraz drugą część zadać tego pytania, czyli czy jest coś, kiedy jesteś w Polsce, to czy jest coś, za czym tęsknisz, co, co jest w Norwegii?
Mhm. Tak, tak. Aha. Mhm.
I nie mów, że rodzice.
Nie. Eee.
Załóżmy, że są z tobą.
<laughs> Aha. To, żeby po prostu wyjść do łódki i sobie, <laughs> i sobie popływać w fiordzie i połowić ryby. <laughs> To jest takie fajne w Norwegii bardzo. Że po prostu z kolegą możemy pojechać gdzieś tam, e, gdzie on ma taką chatę i, i tam ma łódkę i po prostu wyjeżdżamy sobie i łowimy ryby i, i po prostu jesteśmy sami. I taka cicha jest. Bardzo, bardzo to lubię.
Brzmi to fantastycznie, więc zupełnie się nie dziwię, że za tym, za tym tęsknisz.
Jest naprawdę super, jest super. No. <laughs>
E, czy ja dobrze czytałem, że ty grałeś w moim ukochanym absolutnie musicalu Les Miserables?
Tak, dawno temu, no.
Ja, jaką rolę tam miałeś?
E, Valjean.
Wow, wow.
Ja w ogóle miałem wtedy dwanaście czy trzynaście lat i grałem z ludźmi, co mieli po dwadzieścia. Ja w ogóle bardzo staro wyglądałem, <laughs> jak byłem mały.
No właśnie, to jest taka rola.
Ja przestałem rosnąć, jak miałem jedenaście dwanaście lat. To sto osiemdziesiąt siedem centymetrów miałem wtedy. Prawda? To ja naprawdę, ja, ja jak miałem dwanaście lat, to tak staro wyglądałem jak teraz. To, <laughs> to um, rozumiem, że tą rolę dostałem. <laughs> Jako starszy, prawda? <laughs>
Chętnie wracasz do, do tego musicalu? Też, też go lubisz, bo, bo ja go uwielbiam po prostu.
Bardzo, bardzo lubię. To jest też jeden z moich ulubionych, na pewno. W ogóle w teatrze ostatnio gram i bardzo to kocham. W muzykalach już dawno temu nie grałem. Ale, ale może być, że w jednym będę teraz grać w, w Norwegii już niedługo.
Słyszałem też, że, że lubisz muzykę Chrisa Cornella i on miał ten zaszczyt, że jego piosenka raz była tytułową piosenką do Jamesa Bonda.
Mm. James Bond. Mm.
I tu moje pytanie, gdybyś miał do wyboru, twoja piosenka jest tytułową piosenką z Jamesa Bonda, albo twoja piosenka wygrywa cały konkurs piosenki Eurowizji.
Mm. Mm.
Co byś wybrał?
Co się stało?
Znowu się włączyło?
O.
Dobrze, że zauważyłeś.
<laughs> Ale dobre pytanie, wiesz, że to są moje wielkie dwa marzenia.
E, niesamowite to jest. Dobra, ostatnie spróbujemy, jak później jak się będzie wyłączać, to po prostu.
Dzisiaj takie kinder, kinder niespodzianki sobie ten otworzyłem i zobacz, jaki fajny ten latający ptak taki.
O! Bardzo, <laughs> bardzo ładny.
<laughs> Mhm.
Wracając do, e, tak, do Chrisa Cornella. E, tak, czy twoja piosenka jest, jest tytułową piosenką filmu o Jamesie Bondzie, czy twoja piosenka wygrywa całą Eurowizję?
Czy James Bond, czy...
Co byś wybrał?
Bardzo, bardzo, bardzo dobre pytanie, bo ja zawsze chciałem mieć jedną piosenkę w James Bond, w James Bond i zawsze chciałem wygrać Eurowizję. To yy, bardzo dobre pytanie, ale myślę wygrać Eurowizję I może to by mi pomogło właśnie, żeby zrobić piosenkę do, <laughs> do James Bond. I naprawdę lubię te klimaty. Naprawdę, kocham to. Chris Cornell też. Przepiękny głos. I, i to jest tak po prostu takie prawdziwe. W ogóle lubię bardzo robić piosenki, co by mogły pasować w filmach w ogóle. Też Immortal też jest taka piosenka, co jest, e, mo- można sobie film w ogóle w głowie zrobić sobie z tą piosenką i się cieszę bardzo z klipu, że zrobiliśmy, bo to jest bardzo filmowa piosenka w ogóle.
Zgadzam się z tobą i bardzo fajnie podszedłeś do tego tematu, że rzeczywiście to może być taka kolejność. Najpierw Eurowizja, a potem James Bond. <laughs> Um, wspominasz często w wywiadach, że, że gdzieś Eurowizja była twoim marzeniem.
Mm.
I ciekawi mnie, skąd to marzenie się wzięło. Czym, czym ta Eurowizja tak cię kupiła, że, że, że chciałeś stanąć na tej scenie?
E, to po prostu normalnie oglądałem z rodzicami, prawda? I, um, i bardzo mi się podobało po prostu, jak byłem mały. Mama i tata też kochali Eurowizję oglądać i to po prostu normalka była, że, że musimy to oglądać. Ale akurat jeden moment, co bardzo dobrze pamiętam, to jest kiedy taki byłem zainspirowany, żeby zrobić piosenkę pod Eurowizję kiedyś. Byłem zainspirowany, jak zobaczyłem ten Loïc Nottet. To było dwa tysiące piętnaście?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
Tak. To miałem dziewięć lat i on czwarte miejsce zajął. I ja tak chciałem, żeby on wygrał. To ja tak ryczałem, tak płakałem, że on nie wygrał, że, że po prostu to mnie chyba zainspirowało, że, żeby, <laughs> żeby jego miejsce wziąć i, i, i się właśnie tam dostać. I też pamiętam, jak kiedyś mama i tata oglądali Eurowizję, ja też, ale ja już musiałem iść spać, bo byłem bardzo mały. I ja lubiałem na tarasie spać <laughs> w Norwegii.
Mhm.
Zimno było, wszystko, ale siedziałem na tarasie i, i oglądałem przez okno całą noc e, już e, wyniki, prawda?
Mhm.
E, pamiętam to bardzo dobrze. To było bardzo ważne dla mnie w ogóle zobaczyć Eurowizję i, i właśnie ten Loïc Nottet mnie bardzo zainspirował.
Ale to taka muzyka trochę, trochę inna niż ta, którą teraz robisz, nie?
Wiem, na sto procent. Ale wiesz, dziewięć lat miałem i, i byłem wielkim, wielkim fanem Justina Biebera. I, i Loïc Nottet miał trochę ten vibe taki, wiesz, e, trochę taki pretty boy e, Justin Bieber.
Okej.
By, by, był taki podobny bardzo.
Która z tych piosenek, które też biorą udział w, w tych preselekcjach, ma największe szanse, żeby gdzieś zagościć na twoich słuchawkach albo na głośnikach?
Mhm. Mhm.
Jak sądzisz, do której możesz wracać w przyszłości?
Piosenka i melodia i cała produkcja i emocje Hold the Light e, Dominika Du- Dudka bardzo mi się podoba. Bardzo ładna piosenka.
Pomyślałem jeszcze o piosence Rumors Soni Maselik.
Mhm.
Pomyślałem dlatego, że serial, w którym grasz w Norwegii, Richter, dobrze mówię?
Mhm. Mhm, tak, tak.
To znaczy plotki.
To znaczy plotki, to rumors, no tak, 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 tak.
Czy to znaczy Rumors, to więc to mi się skojarzyło.
A jeszcze o tym nie myślałem, powiem ci.
A widzisz.
Nie myślałem to. <laughs> To prawda, to prawda.
Dużo pracy jeszcze przed tobą do, do piątku?
Ja już jestem gotowy. I'm ready. <laughs>
Fantastycznie. Myślę, że, że możesz po tych preselekcjach śmiało prowadzić kurs szybkiego przygotowywania do występów konkursowych, bo, bo masz to, e, masz to naprawdę w małym palcu.
Tak, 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 tak. Na sto procent.
E, a właśnie, dzisiaj się okazało, e, z którym numerem wystąpisz.
Tak.
E, cieszysz się z tej pozycji?
Powiem ci, ja się bardzo cieszę, ale i tak bym się cieszył. Ja się w ogóle cieszę, że jestem na liście. <laughs> To z tego się najbardziej cieszę i jakie tam miejsce bym dostał, to, to już chyba nieważne dla mnie. Się cieszę, że tam jestem.
No, zwłaszcza, że to nie było takie proste, żeby się znaleźć, <laughs> znaleźć w tej, w tej jedenastce finalnie.
Tak, nie było, nie było. Mm.
Teo, bardzo ci dziękuję za, za, za rozmowę, że znalazłeś czas, mimo że tak dużo się dzieje w tak krótkim czasie, więc tym bardziej jestem ci wdzięczny.
Bardzo dziękuję również. Pewnie.
No i życzę, żeby ten występ ci wyszedł najlepiej, jak tylko może.
Dziękuję bardzo, bardzo miło.